Te, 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 te. Pam! Ten dżingiel może wam się kojarzyć z pewnym taneczno-muzycznym show i tanecznym krokiem. Wchodzimy w rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, czas karnawału styczeń, ale czas nie tylko karnawału, bo również czas studniówek.
To ja myślałem, że będzie bardziej...
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobrze, Jankiel! <laughs> Witamy w nowym odcinku i w tym odcinku zapytaliśmy was.
Was, słuchacze, widzowie.
Ciebie, ciebie, ciebie.
You, you, you and you.
O wasze wspomnienia, o wasze historie z czasów studniówkowych. Czy to były czasy niedalekie, czy bardziej zamierzchłe z wieku jeszcze dwudziestego?
Dość niezaskakująco okazaliście się być ordynarnymi chlejusami, <laughs> chamami strasznymi.
Hamami.
Ale z drugiej strony, no to jest bulwar Podlaski.
Zboczeńcami.
To wymaga pewnego nastawienia umysłowego, żeby być stałym, wiernym słuchaczem, widzem i fanem, więc z jednej strony bez zaskoczeń, a z drugiej strony wstyd.
To ja ciebie zapytam. Ty miałeś w ogóle studniówkę, czy byłeś na studniówce już w Stanach?
Out. <laughs> Ja już byłem na zesła- na kolonii.
To ty miałeś pro... Na, na promie byłeś.
Ja byłem na kolonii e, karnej, ale ja byłem na studniówce swojej starszej dziewczyny w Polsce, jak byłem w liceum.
No a w Stanach nie byłeś na jakimś balu końcowo...
No był prom i na prom akurat nie poszedłem.
Czemu?
Bo stwierdziłem z moim ziomkiem, że szkoda nam pieniędzy i zostaliśmy sobie w domu i graliśmy w gry wideo. Come here.
Nie, przy, nie przedłużając, bo nie jesteśmy tutaj dla naszych historii, tylko dla waszych.
Tak.
Przypominamy szybko, żeby zasubskrybować nasz kanał na YouTubie i polubić film, skomentować, żeby poszedł dalej.
Klik.
Kto jeszcze tego nie robi, żeby poszedł w świat.
Enter.
Czas studniówkowy, więc nie tylko suknie, nie tylko szpilki, ale również, tak jak powiedziałeś, chwile, momenty i historie.
Poloneza, czas zacząć.
Cze- Pam, pa, pam. Myślałem, że pociągniesz dalej.
To do ciebie było. <laughs> To do ciebie, no ty masz materiał.
<laughs>
<laughs> Ale bym cię w tango zabrał w polonezie, bym cię poprowadził.
Ale na, musiałbyś, musiałbym ten pchać tego poloneza, żeby odpalić? Czy na, na, za pierwszym?
Nie, za pierwszy.
Za pierwszym strzałem.
To jest jak hybryda by, wyszedł płynnie.
Więc zaczynamy delikatnie, spokojnie o problemach mniejszych, większych. Dorota Zdjęcia nie mam, ale krem do depilacji wypalił mi rany pod pachami i zamiast gorsetu musiałam przyodziać cygańską bluzkę, która mama ogarnęła mi na szybko w pobliskim bazarze.
Te pierwsze, pierwsze depilacje, pierwsze golonki.
Depilacje.
<laughs>
Golenie z wąsikiem, pod pachą, na...
A, a.
<laughs> Na wszelki wypadek.
Dąb Bartek musi się godnie prezentować. <laughs> Zawsze i wszędzie.
Catering przygotował nam jeden posiłek, potem jedliśmy suchy chleb z sosem czosnkowym do siódmej rano.
Też po polsku. Sos czosnkowy to trochę tradycyjne danie już.
Ale catering był kluczowy, żeby zrobić podkład.
To ja w ogóle nie pamiętam, co było.
Nie jadłeś?
Na pewno coś jadłem, ale ja byłem...
Kolorowy sny, kiedy ja...
Wiesz, to byłem ja przeciwko reszta świata.
<laughs> A polewałeś jako ten zakapior?
Ja kontra oni. Nie, ale chlałem strasznie. Baba od niemieckiego do mnie podeszła i powiedziała: panie Ufnal, panu chyba już wystarczy. A ja do niej, ja już byłem wolny, wiesz.
A?
Ty już nie jesteś moim szeryfem. A ja do niej mówię, to ja mówię, kiedy wystarczy.
<laughs> Dobra, Boguś Linda przyjechał. <laughs> O, tutaj jest ciekawy problem, który właśnie mi przypomnieli e, na, nasi słuchacze. Wpłaciliśmy zaliczkę, przyszedł COVID i ani studniówki, ani zaliczki. Są ludzie, którzy tak jak ty nie mieli swojej studniówki.
Są.
I nie z wyboru, tylko z musu i z historii.
Tak. I było parę chyba takich wiadomości. Ktoś napisał między innymi, żeby...
Ładnie nie czytałeś.
Bo rzucało się takie...
A, no, no do, mów. No, no, no.
Ktoś napisał między innymi, żeby uczcić właśnie te covidowe studniówki minutą ciszy. Minuta ciszy w naszym podcaście kosztuje bardzo dużo, ale możemy dawać chwilkę. Dziękuję.
Julia. Nauczyciele zaczęli rekwirować alkohol, bo zobaczyli, jak jeden gościu wciągał coś w toalecie. Później się dowiedziałam, że to mój kolega, który był tam jako osoba towarzysząca.
Ale wciągał. <laughs> Tego nie zdementowała.
Nie wiem, to...
<laughs> Nie zdementowała, broń Boże.
<laughs> Ale żeby, żeby alkohol wciągać?
Ale słuchaj, jak ktoś wciąga kreskę, to rekwirujesz plastikowe torebki, a nie alkohol. Ten nakirany, on już nie będzie pił.
A może, może bali się powiedzieć, bo to już jednak coś, coś nielegalnego.
<laughs> Ale to nauczyciele się bali?
Jeszcze policja by zawinęła. Albo brali udział w tym ekscesie.
Zawsze, kiedy na tego typu spędach, imprezach nauczyciele rekwirują alkohol, to on nie jest przytrzymywany w żadnym sekretnym sejfie.
Nie jest wylewany.
W ma- on nie jest w magazynie na dowody, <laughs> który jest obok w- kantorku WF-isty. Ten alkohol znika w przeciągu dwudziestu czterech godzin.
Ale, ale nauczycielom to też jest mega frajda, uważam, zabawa, żeby złapać, przyczaić, przeszukać, zrekwirować, wtedy czują się ważni.
Tak. A później tak wydoić.
Tak.
<laughs> Nigdy nie musisz kupować, jak jesteś nauczycielem.
Zawsze po cichu się wnosi, gdzieś w tym, albo w torebce u partnerki, albo gdzieś w kieszeni, ale mija północ, na stolek razem z Fantą i z, i z Mirindą i z kolą już stoi.
I z roznegliżowaną babą od angielskiego.
Sprzedaż procentów w kibelku na studniówce. Kolega wcześniej zbierał zamówienia, a później z czteroma plecakami siedział w kabinie i sprzedawał buteleczki.
No gdzie?
Nie było u mnie takiego z detalisty.
Przecież on wyglądał jak jakiś afgański trafiker ze swoim osiołkiem. No jak on cztery plecaki tam wprowadził?
Cztery... <laughs> Może przez okno rzucił.
<laughs> Co, z mułem wszedł po schodach?
<laughs> A może znał kogoś z sali i wcześniej wniósł.
O, to już na...
Zostawił w kiblu. Zam...
powołujesz się na głębokie kon- kontakty.
No, za... Myślę, że za stówkę kelner spokojnie by coś takiego przemycił.
Koneksje. Ciekawe, jaką marżę sobie doliczą.
Dużą, myślę.
Tak myślisz?
Myślę, że z pięćdziesiąt procent albo sto nawet.
To obrotny łeb. Ja to w liceum jakbym, nie wiem, wydał...
Po złotówce byś dodał.
No, właśnie tak, bo skromny, dobry kolega. Nie, raczej tak o mnie dzieci nie myślały w liceum. <laughs>
No debil. Ehm, kolega uderzył pijany w zlew w łazience, ten pękł i odpadł ze ściany, w efekcie czego wyjechali na sali o godzinie dwudziestej.
To który zaczął pić?
Za kolegę?
Za kolegę to, to jedno, ale dwudziesta, to <laughs> kiedy on się zdążył rozpędzić?
Ale wiesz, jak przychodzi ten dzień, czekasz na niego przez miesiące, może nawet lata.
Co, no trzynastej już się rozgrzewał?
I się, się odpalisz, a nawet w drodze, a nawet na miejscu, jak zaczniesz ładować, wiesz, setkę, dwieście albo szybkie kielonki dla takiego chudego osiemnastolatka, pomimo dobrej przemiany materii, to może być zabójcza dawka.
Śmiertelne.
Stres, a może nie jadł cały dzień się stresował, czy, czy partnerka przyjdzie.
Ale za jednego łebka? Całą studniówkę wyrzucić z sali?
To też.
Niesprawiedliwy osąd.
To tak jak czasem w, w, w filmach wojskowych. Ten jeden zrobił, przy, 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 kompania pompuje, on stoi i się patrzy.
A kompania pompuje.
Tak, no fatalnie.
Najgorzej. Fatalnie. Bardzo smutna historia.
Madzia pisze. Koleżanka wrzuciła omyłkowo pustą butelkę po wódce do torby dyrektorki. Śmiet, i tak śmietnik, i tak śmietnik. <laughs>
<laughs> Jak pusta, to żaden to dowód. No. Znalazłam, oddałam pani.
A myślisz, że dyrektorka jeszcze zobaczyła, czy coś tam zostało?
Ja bym powiedział, jakbym został nakryty na takim występku, to bym powiedział, że znalazłem, nie wiem do czego, to pani tu jest z ciała pedagogicznego, oddaję w pani ręce.
Odciski palców.
Ja w ogóle nie wiem, o co chodzi. Do czego? To jest do picia, do wąchania?
A, ty by się, ty by się, ty by się jako podwójny agent przyniósł pusto, że znalazłeś i pani dyrektor ich szuka. O, ty, <laughs> Gangus!
Proszę pani, tam chyba piją. <laughs>
Ale nie ja.
Ale niesamowite jest, wiesz co, że ojciec mnie odbierał w ogóle z takich wyjść i on musiał wiedzieć, że jestem nasrany.
No musiał.
A mi się wydawało przez wiele lat, że, nie, że go nabrałem.
Że nie, że nie wie. Że, świet, że świetnie <laughs> oszukałeś maszynę.
<laughs> Że, a to się nie da.
System.
To jest jak jesteś, wiesz, tak, że kolana masz już na takim zawieszeniu żelowo-hybrydowym, to się nie da oszukać.
Słuchaj, jak pijesz mocny alkohol i wieziesz kogoś samochodem, minuta wystarczy, to musisz sto gram wy, wypijesz, dość, żeby, żeby poczuć po minucie.
Smród jest niemiłosierny. Nie ma takiej gumy do żucia, co to wytłumi i ukryje.
Nawet cebuli takiej nie ma.
<laughs> Też prawda.
Ani polskiej, ani chińskiej.
Więc ojciec na pewno wiedział.
Pewna koleżanka tak szybko zaczęła się bawić, że o dwudziestej drugiej już siedziała bez kontaktu w łazience. Znowu mamy problem. Znowu mamy...
Z jednej strony, z jednej strony szybko, a z drugiej strony Usain Bolt o dwudziestej już zmywalki zrywał.
<laughs> Był, był.
<laughs> Umywalki.
No i teraz kto, kto lepszy?
Umywalki zrywał. No i kto lepszy? I ta nie taka szybka, jak się okazuje.
A ta przynajmniej poloneza zatańczyła. A ciekawe, czy oni zatańczyli, jako dwudziestu już ich wyjechali?
Ja właśnie nie sądzę, myślę, że niektórzy nie zdążyli usiąść do stołu, a już, a już było po imprezie.
Ja jako spóźnionym pewnie dopiero dojeżdżał.
No!
<laughs> A już po imprezie. Ale kapela, jaki musiała mieć dzień. Zagrali dwie godziny albo D J i do domu, a dniówka ta sama pewnie.
Przepięknie.
Domi pisze, poszłam na studniówkę z jednym kolegą, a wyszłam z innym. Znam taki przykład naszego wspólnego kolegi, że nie mógł się zdecydować, z kim pójdzie na tą studniówkę. Gdy już poszedł na tą studniówkę, to się nie odzywali do siebie praktycznie przez cały wieczór.
A to jest jego znana strategia.
<laughs> Następ, nas, następnie poznał, e, poznał, tańczył, bawił się z dziewczyną, którą myślał, żeby zaprosić, ale przez to, że tak długo myślał, została sprzątnięta mu sprzed nosa.
<laughs> Na przemilczenie.
I gdy już się bawił, to przyszedł do mnie, usiadł, mówił: oh, ale dziewczyna, ale, ale, ale dziewczyna, ale dziewczyna, ojejku, czemu jej nie zaprosiłem? Mówi, w życiu tak się nie bawiłem. I już ta siedziała, ta co wziął ją ze sobą, bo ona była też w ogóle z innego rocznika, trzeba było nią się zaopiekować, a ten fircyk sobie z drugą hajcową na górze.
Standard.
Standard. Ja mówię, to może połączyć tych, tego chłopa, co został zostawiony przez tamtą i tą i nikt nie będzie smutny.
Z tą porzuconą. No bo słuchaj, no to, że jesteś czyjąś parą, jak nie jesteście razem, a jesteś czyjąś parą na studniówkę, to nie jest obowiązujące.
Sztuka. Sztuka jest sztuka.
Sztuka jest sztuka. To, nie, no to, to bez przesady, no. Tutaj ta z historii też nic złego nie zrobiła. Poszła z jednym, no tak się ułożyło, że przecież nie chłop, no nie rozwiodła się na studniówce.
No nie.
<laughs> Bo też ona tak napisała, jakby nie wiadomo, co się wydarzyło.
Mężczyzna. Byłem z pięknością mojego osiedla Moniką.
Mm. Monika, każdy chciał z nią być.
No. Tak? Chciałbyś nią też być?
Nie wiem, no próbuję mu jakoś, wiesz, <laughs> podrasować historię.
Pomóc, podkręcić. Podczas właśnie studniówki udaliśmy się do pobliskiego parku, gdzie poznawaliśmy się jeszcze bliżej.
O.
Moja pazerna ręka wkroczyła w świat skrywany przez bawełnianą bieliznę. Po powrocie do domu moja mama od drzwi, że paliłem papierosy. Na co ja, że nie. Kilkukrotnie wymieniliśmy się tymi samymi słowami, po czym mama powiedziała: daj powącham palca. <laughs> I wtedy musiałem skłamać, że paliłem. I od...
Wiesz co ja bym wtedy zrobił przy matce, bym odpalił chyba. Masz rację.
Ojej, jeszcze taki powąch na, na wszelki wypadek.
Na jakieś kilka miesięcy przed studniówką mojego dobrego kolegę zdradziła dziewczyna. Nazwijmy ją Dorota.
Czyli naprawdę się tak nazywa. <laughs>
Zerwał z nią od razu, ale niestety chodzili do tej samej klasy, więc na studniówce musieliśmy bawić się wszyscy razem. Jako osobę towarzyszącą kolega zaprosił piękną koleżankę z tej samej klasy co on i Dorota. A Dorota przyszła z kolegą, również ta sama klasa. Wszyscy, cztery osoby z tej samej klasy.
Krzyżowo.
Patologia jak skurczybyk. Komentarz od autora. Na czas poloneza przyszła toksyczna matka Doroty, która podeszła do rodziców mojego kolegi. <laughs>
Poczekaj. Kolega. Dorota. Nie wyszło. Dorota, kolega dwa.
Dwa.
Kolega jeden. Piękność z klasy.
O, skrzyżował jeszcze. Jeszcze dał D, D jak P.
I przy, przyszła mat...
I matka Doroty, toksyczna, zaznacz.
To dam T M. <laughs> Toksyczna matka.
<laughs> Toksyczna matka, tak jest. Która podeszła do rodziców mojego kolegi numer jeden
Okej, czyli tutaj kolejna postać. Pierdolę, ale uniwersum. <laughs>
i zrobiła im awanturę o to, że po pierwsze zerwał z jej córką, po, po drugie zaprosił inną dziewczynę jako osobę towarzyszącą.
Z Dorotą. Piękność.
Piękność. Podczas imprezy po kilku kieliszkach z Doroty wylała się zazdrość o piękną towarzyszkę.
Ale chwilę, bo to Dorota zdradziła.
Tak.
Jezu, ukryta prawda. No, już jestem na krawędzi.
<laughs> Po, ale świetnie to zostało opisane, bo na pewno zrozumiesz. Podczas imprezy po kilku kieliszkach z Doroty wylała się zazdrość o piękną towarzyszkę mojego kolegi i starała się pokazać go w złym świetle. Zarzekała się, że wymyślił jej zdradę. Ona jest czysta jak dziewica orleańska. Nie puszczała się i nigdy by tego nie zrobiła, bo jest porządną dziewczyną.
Uh-uh.
Atmosfera zrobiła się mało przyjemna, bo miała dar przekonywania.
Oj.
Jak to Dorota. <laughs> Impreza się rozkręcała, alkohol szedł coraz mocniej i Dorota każdemu zrobiła z kolegów loda. Wiadomość szybko się rozniosła, a Dorota nie wiedziała, a Dorota nie wiedziała, jak się z tego wytłumaczyć.
Jak to każdemu? dwieście, dwieście pięćdziesiąt osób. Jak to ich narysować?
Sama nie wymyśliłabym lepszego zakończenia tego dnia.
Ale jak ich narysować? Wszyscy, wszyscy. Ale jak to każdemu? Każdemu z klasy, z rocznika?
Chciała, chciała wykorzystać swoje, swoje moce manipulacyjne.
Ale rodzice jej byli tam. Co, matka i torebkę trzymała?
Rodzice byli.
Co się dzieje?
Ale jak wszyscy, to czy dla ojca też? <laughs> Dyrektor, nauczyciele, patrz, ale woźnemu w końcu coś skapło.
Kelner poziomków zaczął rozmawiać, żeby za darmo na zmiany przyszli.
Ale patrz, jakie kobiety są, jak potrafią się zemścić.
Tak. Ale zobacz, jak, jak też niedużo potrzeba, kiedy jest ten moment zazdrość, może do siebie wrócimy, a pięć minut później tak, to ja każdemu obciągnę.
Pisz ta transparent. <laughs> Dorota czeka w kiblu do dwudziestej trzeciej. <laughs>
O Boże.
Miałeś w szkole taką Dorociarę?
Nie. W liceum na... w ogóle nie kojarzyłem, żeby była u mnie w szkole taka dziewczyna, co by miała taką bardzo złą renomę.
Ja miałem dwie w szkole.
Miał, były takie, co krzywo się patrzyło, bo się z, ze starszymi takimi chłopakami już spoza liceum spotykała. Spotykały.
To ja miałem dwie takie, <clears throat> to było chyba jeszcze w gimnazjum. E, one bar- lubiły też starszych chłopaków i zawsze w poniedziałek chodziły bokiem. Albo okrakiem, jak to się wyrażę.
<laughs> Jezus, Jezus.
<laughs> Mówię jak było.
No, no oczywiście.
To jest tylko wątek historyczny.
No oczywiście. A wszyscy tam niurni i tacy. <laughs>
<laughs> Longinusy.
Na te Podlasie to jest jednak Kongo Europy Środkowo-Wschodniej.
Nauczyciel od polskiego, ogólnie złoty człowiek, przyłóż do rany, przyłóż do serca, tak się napił, tak się najebał, że ganiał bez koszuli po sali. <laughs> Wiadomo, było to po północy, ale wtedy się wydało, że nauczyciele piją wódę pod stołami, mimo że oficjalnie był zakaz picia alkoholu. Do tej pory śmiejemy się z tego razem z pana od polskiego, jak spotykamy się na mieście.
Myślę, że dyspensa obowiązuje za coś takiego.
A myślisz, że, że biegał, recytował wiersze?
A jak?
<laughs> Powtóreczka przed maturą?
Litwa!
<laughs> I, i D J podbicik.
Ojczyzna moja!
<laughs>
Kto żyw za mną?
Chyżo!
Wieża.
<laughs> Oj. Strasznie jest dużo wiadomości, że kolega trzydzieści minut po polonezie był pijany, że się pożygał dyrektorowi na buty.
No mówiłem już na początku, to straszne patusy.
Ale, ale smutno, w sensie trzeba się napić na studniówce, ale żeby tak się zrobić, żeby nie pamiętać, aż szkoda.
Należało. Koszmar. Szkoda. Szkoda z domu wychodzić.
Szkoda z domu wychodzić.
Matka garnitur kupiła z ojcem, może na raty? Nie wiadomo.
Może, mu, może musz, muszkę kręciła?
Ja pamiętam, jak był w liceum kupowany jakiś garnitur, bo to ile razy się zakładało? Ze dwa, może trzy razy do roku ten jeden garnitur z szafy wychodził. To ja miałem taki w liceum kupiony, jakbym jeszcze miał kurwa trzy razy urosnąć. <laughs> Matka jakby z podstawówki jej został ten nawyk, a to wrośnie w to. To ile mam mieć? dwa pięćdziesiąt?
Ale, ale u każdego był taki moment, że właśnie kupowało się większe ciuchy i dochodziło do momentu, jak już nie rosłeś i miałeś właśnie te parę większych ciuchów. Już na piżamy się przerobiło.
Ja jej powiedziałem, mamo, nie widać mi paznokcia ze środkowego palca, jak prostuję ręce w marynarce, to chyba nie powinno tak być.
A ono ciebie ręce do góry. <laughs>
Jeszcze wrośniesz, zobaczysz. A ja to...
Spierze się. <laughs> Jakby się garnitur prało w sześćdziesięciu co drugi tydzień.
Zejdzie się w praniu. No Jezus.
<laughs> Osoba towarzysząca. Chłopak mój. Mówi, <laughs> znaczy chłopak, nie jej chłopak, zakładam, że jako gatunek ludzki, mężczyzna. Mówi do wychowawczyni klasy, która organizowała studniówkę. Jesteś zajebista mała. <laughs>
A miałeś taką nauczycielkę, której byś tak powiedział?
Rozmawialiśmy parę razy o tym, ale w liceum miał, ja miałem w liceum i gimnazjum, ale nie uczyły, ale nie uczyły mnie, były w innych klasach.
O mnie straszna posłucha. To u mnie w budynku nawet nie było. <laughs> Nie widziałem takich.
Wtedy może byś maturę zdał?
No, może bym się zainteresował nauką.
Przyszłam na studniówkę z podrywał moją wychowawczynię i dyrektora.
No wszystko jest nie w porządku z tą historią. Po pierwsze, wiem, że to cytat, ale nie wolno używać słowa na my, na mu. Po drugie, podrywał wychowawczynię i dyrektora?
I dyrektora.
To on był... Jemu wszystko jedno?
Pomyśl sobie, jak... Nie chcę nikogo obrazić, ale jak zła musiała być partnerka.
A jak zła musiała być wychowawczyni?
<laughs> Dyrektorze.
<laughs> Że skończyło się na chłopie.
<laughs> Albo jak piękny musiał być dyrektor.
A, Apollo wśród dyrektorów.
Ojej! <laughs> Rumiany!
Dziękujemy wam pięknie, dziękujemy wam bardzo, że jak zwykle stanęliście na wysokości zadania i kiedy bulwar wezwał waszą pomoc, to wy chętnie z nią przybyliście.
Zrobimy może w kiedyś w przyszłości kolaż ze stylizacji studniówkowych.
O, no, przydałoby się te najstarsze zdjęcia, bo nie te z telefonów, tylko takie, gdzie wiesz, że ktoś musiał jakąś otworzyć szafę i w tej szafie był album i przy tym albumie były te dwa, trzy zdjęcia ładne, co wyszły studniówkowe.
Najstarsze ze starszych. Ale to były wydarzenia, szycia, szycie, szycie sukienek. Pamiętam, jak moje siostry miały studniówkę na przełomie dwudziestego dwudziestego pierwszego wieku, to, to było wydarzenie.
Mama szyła?
Nie, to jest znajoma, ale rzeczywiście prawie każda dziewczyna miała szytą wtedy jeszcze sukienkę.
Piękne czasy. No ja żałuję, że nie miałem swojej, ale byłem na czyjejś. No. <laughs> I także jeszcze raz dziękujemy i cóż, no bądźcie czujni, bo nigdy nie wiadomo, kiedy bulwar wezwie z powrotem was i wasze wspomnienia.
Bardzo dziękujemy. A w, pamiętajmy, że kiedyś, niedługo być może, a może już jesteście po drugiej stronie barykady, ci starsi słuchacze, że wasze dzieci też pójdą na studniówkę i też powiedzą, że są nałogowymi palaczami.
I jeszcze jedna rzecz. <laughs> I jeszcze jedna rzecz. Jeśli jesteś przypadkowym odbiorcą tego materiału, nie osądzaj. Nie osądzaj dobrych i odważnych ludzi, którzy postanowili podzielić się swoimi historiami. Umówmy się, że wszyscy kiedyś tam byliśmy.
Zgadza się.
Ciao.
Zdrówko! <laughs>